Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki, drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na kawkę, na herbatkę, na ploteczki, e, dlatego że dzisiaj będziemy sobie dyskutować, komentować trendy mody na nadchodzący sezon, czyli wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty piąty. U mnie co parę miesięcy taki film się pojawia, z reguły właśnie na wiosnę, lato, potem kolejna, e, kolejna część to jest jesień, zima. E, no i tak powiem Wam, że tych trendów jest zawsze bardzo dużo i one są różne, ale znalazłam taki artykuł z polskiej strony, Twój styl. I co ciekawe, jako ja zawsze w tym filmie Wam mówię, że wiecie, nosimy co chcemy, bla bla bla, że te trendy się ciągle powtarzają. Taka jest prawda. Natomiast mam wrażenie, że na ten sezon trendy uderzają prosto w moje gusta, prosto w moje serce. Zacznijmy może sobie od koloru roku, czyli temat roku Pantone co roku wypuszcza kolor roku, gdzie specjaliści, wiecie, przez cały rok pracują i, i, i śledzą y, różne trendy, żeby sprawić i sprawdzić, jaki kolor będzie kolorem roku. W zeszłym roku to był Peach Fuzz, czyli taka bardzo jest ta brzoskwinia, która według analizy kolorystycznej będzie najlepiej się sprawdzać wiosną, zwłaszcza tym jasnym, najjaśniejszym. Natomiast w tym roku mamy Mocha Brown, czyli brąz. Coś, co wiecie, hello, brąz to w ogóle jest um, moja czerń. E, natomiast wszystkie odcienie brązu ja kocham i uwielbiam. Natomiast w tym roku będziemy mieć właśnie taką wersję brązu. E, uważam, że jest dość twarzowa i myślę, że jak w dwa tysiące dziesiątym do szesnastego widzieliśmy bardzo dużo szarości w mieszkaniach. Mam wrażenie, że od dwa tysiące dwudziestego do teraz było bardzo dużo beżu w naszych mieszkaniach. Tutaj też mówimy o trendach, wiecie, wnętrzarskich. To mówię Wam, że teraz będzie bardzo dużo brązów we wnętrzach. Także myślę, że ten brąz będzie wszechobecny, z czego ja się bardzo cieszę, bo ja bardzo lubię ten odcień. To jest oczywiście bardzo twarzowy kolor dla mnie, ale oczywiście jeżeli nie trzymacie się analizy kolorystycznej i lubicie jakikolwiek kolor, to oczywiście nosimy co chcemy. Także myślę, że będzie dużo brązu. Z brązem we wnętrzach trzeba uważać, bo może się zrobić za ciemno, może się zrobić dziwnie. Myślę, że jest to dość trudny kolor. Mówię tutaj na przykład o ścianach, ale to może bym musiała nagrać film o trendach wnętrzarskich, ale myślę, że właśnie wprowadzenie takich jakichś naturalnych odcieni brązu w meblach, czyli zamiast białych mebli, co przez też od dwa tysiące dziesiątego wzwyż przez długi okres czasu były białe meble, taki typowy styl minimalistyczny.
e, nowoczesny, no to myślę, że teraz coraz więcej tego drewna widzimy i ja jestem za, dlatego że to zawsze sprawia, że mieszkanie jest moim zdaniem bardziej przytulne, ale okej. Nie będę się roz, rozpływać nad tym tematem. Tutaj mamy mocha brown. Ja jestem bardzo szczęśliwa, dawno nie było takiego koloru, wiecie, dla mnie, takiego tak chcę i, i mogę korzystać, dlatego że jak peach fuzz, chociaż zauważyłam, że nawet dość dużo tej brzoskwini w sumie nie było w zeszłym roku. No ale dobra. Pierwszy trend, który tutaj mamy, to będzie boho chic. Powrót stylu boho. Ja mam wrażenie, że ten... Wiecie, z czym mi się styl boho kojarzy? Styl boho mi się kojarzy z Lindsay Lohan, em, jak imprezowała z Paris Hilton i te okresy też Kate Moss. I tutaj właśnie w artykule też jest napisane, że ikony tego stylu to jest Sienna Miller, Keira Knightley i Kate Moss. I tutaj mamy nową wersję, takie nowoczesne podejście do stylu boho, czyli nie będziemy mieć tutaj wianuszków z kwiatków, tylko tutaj bardziej ta wersja będzie minimalistyczna i będziemy stawiać przede wszystkim na kolory. Czyli będziemy mieć koronki, ażury, jedwabie i jasne skóry. Czyli nie mamy tutaj czarnej kurtki motocyklowej, tylko właśnie jasne, brązowe i beżowe skóry. Ja do końca stylu boho nie lubię, nie dobrze się, nie czuję się w nim dobrze, jeżeli chodzi o różne falbanki. Natomiast ta wersja taka bardziej właśnie minimalistyczna, myślę, że to może być coś, co może mi się spodobać, bo ja lubię falbanki, ale takie, które nie sprawiają, że wyglądam jak dzidzia piernik. Wy wiecie, o co chodzi, bo jak robię mierzymy i jest coś, to, to, wy, to wy też widzicie, że to nie jest do końca to dla mnie. Kolejnym elementem takim kluczowym, kluczowym tego stylu boho jest to, że będzie bardzo dużo odcieni bieli, takich miękkich, śmietankowych, ecru beży. I właśnie styl boho mi się kojarzy albo falbanki, albo frędzle, natomiast tutaj w akcesoriach tego nie będzie, więc nie będzie dużo frędzli, nie będzie dużo e, tych e, torebek frędzlowatych, które zawsze się nam z boho kojarzą, tylko raczej będziemy tutaj e, stawiać na miękkości tkaniny, na tym, żeby ta tkanina, czyli te sukienki, spódnice, one tak po prostu pływały wokół nas. Także to mi się jak najbardziej podoba. I mamy jedną taką sukienkę a la... Nie, nie jest ona boho, ale, ale właśnie taka zwiewna. Myślę, że jest to bardzo fajny trend i jak najbardziej chciałabym tego spróbować na nadchodzący sezon. Właśnie znaleźć jakąś taką śmietankową albo ecru sukienkę długą maxi, ale żeby to nie była dzidzia piernik, także może się uda. Także tu trend jak najbardziej funky w stylu boho, który właśnie nie wiem, co to był, który to był rok, dwa tysiące trzynasty, które bardzo lubiły wtedy te kwiatki, te wianki, to wszystko, to myślę, że teraz można sobie spokojnie do tego wrócić i z takim nowoczesnym twistem nosić te wszystkie falbany. Także ja jestem na tak, zwłaszcza styl boho, myślę, jest widoczny w ślubach i też był taki okres, że wszyscy te, te wesela w stylu boho robiły, nadal to jest bardzo popularne. Myślę, że teraz ostatnio trochę mniej, więc teraz myślę, że znowu styl boho będzie królował wśród panien młodych. Także mi się styl boho osobiście bardzo podoba, nawet ślubny, ale on do mnie po prostu nie pasuje. Natomiast Go for it. Kolejny trend będzie to połączenie czerni i bieli, czyli coś bardzo klasycznego, coś bardzo eleganckiego, coś bardzo minimalistycznego, więc tutaj ten minimalizm, chociaż wcześniej mieliśmy boho, to w takiej bardziej wersji minimalistycznej, to teraz mamy taką kwintesencję minimalizmu. Jeżeli chodzi o czerń i biel, jest to bardzo kontrastowe połączenie. Zarówno czarny, czarny to jest bardzo kontrastowy kolor, jak i biały. Biały to też jest bardzo kontrastowy kolor, taki skrajny. I nie każdemu jest dobrze przy twarzy w takiej czerni i bieli. Dla mnie na przykład jest za ostry, ja zawsze nie czułam się zbyt dobrze w takiej właśnie śnieżno-białej koszuli i na przykład czarnej marynarce. Dla mnie to lepiej, jak jest śmietanka i czekolada. No ale tutaj jeżeli chodzi o trendy, no to czerń i biel ma być w modzie. Mam wrażenie, że ta czerń i biel, wiecie co, mi się trochę ta czerń i biel, biel kojarzy z, z apelem szkolnym, no ale tutaj oczywiście mamy e, inne, inne połączenie. I tutaj w tym trendzie nawet nie chodzi o to, żeby założyć biały t-shirt i czarne spodnie, tylko właśnie, żeby jakoś zagrać tą formą, czyli koszula biała i na przykład czarna spódnica, ale żeby forma była jakaś inna, wiecie, jakieś oversize'owe kroje, na przykład biała marynarka, pod spodem coś czarnego. I ja akurat, jeżeli chodzi o trendy, no to wiadomo, też te odcienie bieli mogą być różne, więc w moim przypadku śmietanka to jest super. Ja mam białą marynarkę, taką śmietankową off-white i myślę, że można ją właśnie przełamać czymś czarnym pod spodem, także to jest trend, który no jakoś myślę, że jest bardzo klasyczny i u każdego w szafie będzie, tylko tutaj bardziej stawiamy właśnie na te fasony, na coś innego, na strukturę niż na konkretny sam kolor czarny i biały, czyli tutaj skupiamy się na tej nowoczesnej odsłonie, tej klasycznej czerni i bieli e, i będziemy kombinować właśnie z krojami, żeby to nie było takie oczywiste, tylko żeby coś się działo. Także no spoko, jak najbardziej elegancki. Natomiast ja jako księżniczka Fleja naczelna nie będę korzystać zbyt e, często z tej śnieżnej, ogólnie z bieli, dlatego że jestem nieuważna, zawsze się poplamię i ten biały to ja na specjalne okazję. Najlepiej jak się nic nie je i nic nie pije. Kolejny trend to jest mój trend. Pojawia się, on się pojawia i znika w różnych formach. Tutaj mamy trend garnitury w stylu lat osiemdziesiątych. Ostatnio te garnitury były trochę krótsze, nadal były też oversize'owe. Tutaj zostajemy w tym samym oversize'owym stylu kroju, gdzie te garnitury są duże. No i tutaj też w artykule jest napisane, że garnitury w latach osiemdziesiątych stały się symbolem nowoczesności i emancypacji kobiet, która coraz, które coraz częściej zajmowały ważne stanowiska w świecie biznesu i polityki. Szerokie ramiona, poduchy. Ja muszę uważać z szerokimi ramionami i poduchami, często te poduchy wypruwam, ale jest coś rzeczywiście w tym garniturze, w tej marynarce, co sprawia, że ja się na przykład czuję świetnie. Dla niektórych to będzie obcisła sukienka, dla niektórych to będzie mała czarna, dla niektórych to będzie, e, nie wiem, sukienka w kwiaty. Dla mnie marynarka to jest coś w szafie, co sprawia, że się naprawdę bardzo dobrze czuję.
A, i bardzo się cieszę, że te marynarki tutaj będą nadal w mocie, modzie. Oczywiście czasem te poduchy wyglądają aż karykaturalnie, ale myślę, że to jest dobry moment, żeby też patrzeć na lumpy, dlatego że na lumpach jest bardzo dużo marynarek męskich, które można sobie oczywiście przywłaszczyć do szafy i odpruć te poduchy albo nie odpruwać. A mnie się ogólnie te takie marynarki i garnitury kojarzą z modą na sukces. Tam zawsze były właśnie takie garnitury z szerokimi um, poduchami w różnych kolorach, do tego ołówkowa spódnica. No i w tym sezonie te marynarki są odbiciem lustrzanym tej mody z lat osiemdziesiątych, czyli oversize'owe, minimalistyczne. Ja mam bardzo dużo, może nie bardzo dużo, ale mam dość dużo marynarek. Ostatnio we vlogu pokazywałam Wam moją nową marynarkę urodzinową z Mint Velvet, czekoladową, więc ja jestem jak najbardziej na tak. Ja bardzo lubię nosić marynarki po prostu zamiast kurtki. Um, Why not? Jak jest ciep- jak jest chłodniej, no to pod spód założyć sobie oczywiście jakiś sweter, dlatego ja też lubię te większe marynarki. Mnie marynarki towarzyszą wiosna, lato, jesień, zima. Ja kocham, uwielbiam i jak na razie nie mam ich dość. To jest najczęstsza rzecz, na którą zwracam uwagę w sklepach i w lumpach. Kocham. Kolejny trend jest to znowuż trend, który jest mi bardzo, bardzo bliski od lat, w sumie od dzieciństwa tak naprawdę, bo moja mama zawsze mnie ubierała w ten styl. Będzie tutaj mowa o stylu safari, czyli styl inspirowany na estetyce z klasycznymi krojami noszącymi, noszonymi podczas ekspedycji w podróży w tropikalne rejony. Czyli tutaj praktyczność ubrań ze względu też na kroje, materiały i kolory. I ja jak od zawsze pamiętam, mama mnie ubierała w kaki. Zawsze to był kaki, bo praktyczne, zawsze też klasyczne kroje, zawsze też bawełna, zawsze też jakieś takie naturalne materiały, więc to mi się też kojarzy. Z jednej strony to było takie dla mnie trochę, jakby to powiedzieć, trochę krzywdzące jako dziew- dziewczynka, może nie krzywdzące, ale moje koleżanki chodziły w takich kolorowych, różowych, błękitnych bluzkach z diamencikami, a mnie mama zawsze w te praktyczne rzeczy. Zawsze ten kaki, zawsze granat, ale w sumie dzisiaj jak tak na to patrzę, no to, no to nie mam mi tego za złe. Natomiast ja zawsze marzyłam o tym, żeby mieć tu taką poliestrową bluzkę z diamencikami w odcieniu jakimś malinowym albo błękitnym, no ale było safari i ogólnie te, te odcienie kaki. Uważam, że styl safari super się sprawdza na lato, czyli różne szmizjerki. Ja mam, może kojarzycie moją sukienkę, taką ala szmizjerkę koszulową, kaki z H M u. Ja ją kupiłam parę miesięcy temu, teraz może być jeszcze na wyprzedażach, bo trwają wyprzedaże. Bardzo fajna, pamiętacie tą zieloną. Sukienki, szmizjerki i a, takie cienkie shorty. E, mnie się właśnie ten styl kojarzy z jakąś koszulą, z, z, z kieszonkami, shorty szerokie, z wysokim stanem, jakieś lniane, bawełniane. Ja kocham, czyli łączymy naturalne tkaniny, e, organiczna bawełna, len.
No i oczywiście stonowana paleta, e, tu jest napisane, że blisko matki natury. Także znowuż coś dla mnie świetnego, love it. I słuchajcie, kolejny trend. Ja nie wiem, ktoś, ktoś te trendy pisał pode mnie. Ktoś napisał, słuchajcie, niech rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem Ewy, e, bo nie wiem czemu, czym sobie zasłużyłam na taki, na taki przywilej, ale jak moi drodzy, kolejny trend to będzie kaki total look. Wiosna, lato, jesień, zima, kocham kaki. I tutaj wam wrzucę zdjęcie z mojego Instagrama, gdzie mam kaki total look, czyli wyprzedziłam trendy, nawet nie wiedząc, chociaż to jest wersja zimowa, czyli mam tutaj kaki sukienkę, która jest Tesco. Do tego mam kaki płaszcz, który jest z H M O, już ma chyba pięć lat i jest zakulkowany. E, muszę go chyba dać do pralni, e, chemicznej i ogólnie pasowałoby go już wymienić, ale kocham bardzo, więc się bardzo czekam, że kaki nadal trwa, bo z reguły kaki to jest taki kolor, który głównie przenika na, y, który głównie widzimy na jesień, jesień, zima, a na wiosnę zawsze, wiosna, lato to zawsze te kolory są takie bardziej, chociaż widziałam, że jest pudrowy róż na innych stronach, nie wiem, czy to będzie pudrowy róż, na bank będą pastele, ale właśnie, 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 wiosna, lato mi się kojarzy z tymi pastelami, natomiast tutaj mamy kaki, także ja jestem zakochana, że ten kaki przenosimy nie tylko na jesień, tylko tutaj na wiosnę, lato, czyli tutaj będziemy mieć też to trochę połączenie tego stylu safari, no bo też to safari i kaki to jest, y, powiedzmy, y, wspólna, wspólny mianownik. Ale kaki jest takim właśnie neutralnym kolorem, który tutaj też, tutaj też jest napisane, że, e, łatwo się go łączy z innymi barwami. No i ja rzeczywiście tak uważam, jest dość uniwersalny. Nie bez powodu często kurtki są w odcieniach kaki, takie właśnie w stylu militarnym. Tu jest napisane fajne zdanie, że kaki jest mniej surowy niż czerń czy granat, ale wciąż wygląda elegancko, profesjonalnie i nowocześnie. E, czyli będzie dobry do stylu smart casual, e, i oferuje balans pomiędzy elegancją a nieformalnością. Także bardzo się cieszę. Więc dziewczyny, nosimy kaki. Jak nie lubicie kaki, te najbardziej znowu, że jak czerń i biel była dobra dla tych kontrastowych typów kolorystycz-, typów kolorystycznych, no to ten kaki nie jest taki dobry przy twarzy, bo to jest bardzo zgaszony odcień, ale oczywiście możemy go nosić na dole, czyli jakieś spodnie, spódnice, e, połączone z jakimś kolorem z waszej palety. Te poprzednie trendy mam wrażenie, że były właśnie takie dzienne, bo często te trendy są takie nie na co dzień. Jakieś, e, wiecie, jakieś perły, czy kokardki, czy kwiaty, ciężkie te trendy do noszenia na co dzień. A teraz widzę, że ta moda staje się coraz bardziej, e, dzienna, czyli już nie stawiamy na zwydziwiane jakieś wielkie falbany, w których się nie da ruszać, tylko bardziej jednak stawiamy na ten, e, krój klasyczny, na coś wygodnego, co mi się bardzo podoba.
Ale pewnie jeszcze wrócimy do zwydziewanych rzeczy. Także tutaj mamy to drapowane sukienki, to jest coś, co chyba już było wcześniej, nic specjalnego, czyli tutaj mamy jakieś asymetryczne kroje, klasyczne sukienki z miękkich dzianin, bawełna i lnu. No to ja mam taką sukienkę dwa lata temu, byłam w Paryżu z Anią, to miałam właśnie fajną lnianą sukienkę na jedno ramię, która miała wycięcie od środka. Także jak najbardziej, e, czyli coś, co mamy asymetryczne dekolty, powiększona linia ramion i wycięcia w okolicy talii. Także to jest coś, co mam wrażenie, że, że przychodzi z poprzednich lat, wcale nie jest jakimś super trendem, no ale okej, dalej to nam będzie towarzyszyć. Także moja sukienka, która ma dwa lata, nadal będzie trendy, z czego się bardzo cieszę. No i to jest właśnie ten trend, o którym wcześniej mówiłam. Będzie tutaj, moi drodzy, odcień pastelowy, czyli ogólnie pastelowe kolory. No i właśnie jak mam wrażenie, że zawsze ta jesień, zima to jest bordo, kaki, szarości, no to zawsze na tą wiosnę, lato wracają nam pastele. I właśnie zauważyłam, że jest dość dużo, oprócz tych kremów i śmietanek, jest dość dużo pudru, pudrowego różu. Także będziemy mieć te pudrowe róże, będziemy mieć pudrowe brzoskwinie, jakieś jasne odcienie żółci. No to tutaj oczywiście, to są takie, tutaj jest też napisane, że takie sorbetowe odcienie. Tutaj oczywiście najlepiej te kolory przy twarzy będą się sprawdzać u osób, które są jasne i chłodne, czyli lata, a najlepiej oczywiście lata te najjaśniejsze. Także tutaj dobre news dla osób, które lubią właśnie bardzo jasne, pastelowe rzeczy. Później jest krata. Wiecie co, krata? To jest dobrze napisane. Czy krata potrafi być lekka, wiosenna, inspirująca? Projektanci, projektanci twierdzą, że tak. Mnie się krata bardzo kojarzy z jesienią i zimą. E, krata mi się kojarzy z koszulą ciepłą flanelową, z płaszczem wełnianym, z jakąś um, chustą. W ogóle mi się nie kojarzy na wiosnę, lato i nie wyobrażam sobie chodzić w kracie. Ale jakby ta krata była właśnie w takich kolorach wiosennych, to może tak. Tutaj właśnie połączenie kraty z lekkimi bluzkami w pastelowych kolorach bardziej. No to już jest coś bardziej modowego, coś, co nie jest takie oczywiste. Wiele rozwiązań. Ja chyba spasuję na kratę na wiosnę, lato, chociaż kto wie. Ale jakoś tak ta wiosna i zawsze mi się będzie kojarzyć ze świętami i z tym, z tym, no nie wiem, nie wiem. To jest też coś, co jeśli jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, że pastele w lato, ciemne w jesień i tak coś, co jest na odwrót, to zdaje się dziwne. Także, no nie wiem, dla mnie nie. O, o, tu będzie kolejny trend, czyli kwiaty w mrocznej wersji. To jest ciekawe, dlatego że te kwiaty zawsze na wiosnę, lato były jednak lekkie, e, jasne. To były albo jakieś różyczki, albo jakieś e, pastele. Natomiast tutaj mamy mroczną wersję, czyli coś, co się nam kojarzy z wiosną i latem, ale jednak jest po tej ciemnej palecie barw, czyli tutaj czarne tło, albo jakieś kobaltowe, więc tutaj znowu dla tych ciemnych typów kolorystycznych, oczywiście te wszystkie kobalty dla zimy będą świetne. No myślę, że to jest fajna opcja. Tu jest napisane, że kwiatowe printy stają się bardziej majestatyczne, wyraziste i kontrastowe i wyrafinowane. Czyli nie będziemy mieć tutaj właśnie pastelowych sukienek w łączkę, tylko jednak coś mocniejszego, coś bardziej wyrazistego, coś bardziej odważnego, powiedzmy. Także myślę, że e, fajne. Natomiast ym, myślę, że to też może być taki trend chwilowy. Tutaj jest też napisane, że e, kwiaty będą również odzwierciedleniem stylu safari, więc będzie też jakieś zwie-, będą też jakieś zwiewne e, fasony sukienek maxi. No to to będzie coś dla mnie. E, no więc tak, będą kwiaty, ale mroczne. E, I kolejny trend to białe piórka. To coś ekstrawaganckiego, myślę, że na wieczór, zwłaszcza w tych letnich sezonach, może, nie wiem, gdzieś, nie, na wesele to chyba nie można białego piórka, białe futro. E, no coś, no bardziej jakiś taki koktajl party, jakaś fajna właśnie sukienka, która będzie pastelowa i na to jakieś białe pióra. No coś, coś odważnego, coś na pewno na, na jakieś wyjście, na jakieś letnie imprezy, koktajlowe sukienki z piórami, no to też tutaj w wersji mini. Um, no spoko, no to spoko, tylko no gdzie w tym wyjść, tak? Także tutaj nie wszystkie trendy e, są takie, żeby wyjść na ulicę, no bo nie wyobrażam sobie wyjść w takiej e, właśnie piórkowej stylizacji, ale może powinnam się przełamać, chociaż na tą angielską pogodę, wiecie, jak ja bym wyszła w takim e, piórowym, białym płaszczu w Rajchesterze, gdzie po prostu pada, to bym wyglądała jak taka zmokła kura, albo taki zmokły łabędź. Oho, łabędź czy łabędź? Łabędź? Zmokła kura, powiedzmy, biała zmokła kura, także już to widzę, by mi to zgniło, w ogóle nie, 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 ja się nie... Widzicie, ja myślę praktycznie, to, to widzicie, to safari mi mama by wbiła w łeb, wszystko ma być praktyczne, wszystko ma być pitu pitu, e, także ja już wiem. Natomiast jakbym miała jakieś e, imprezy, to bardzo chętnie, w ogóle, ja już wam mówiłam, że odkąd byłam chora, w, w, w pierwsze, pierwsze e, dni, tygodnie grudnia, to oglądaliśmy z Matiem żony Salt Lake City, to jak one się tam stroją, idą z koleżankami na koktajl albo na obiad, no to w te pióra to wiecie, no ale ja to no nie, nie mam, no. Trzeba zrobić nową wersję, żony youtuberki yy, i, i, i zrobić takie reality show, to wtedy sobie będę oczywiście kupować pióra i chodzić na, na herbatkę do Starbunia czy na kawę w takich piórach. Także to jest taki skrót tych trendów. Jeszcze widziałam na innych stronach, że że ma być tank top modny, czyli biały top, no ale sorry, no co to jest za trend, no bez przesady. Także to są takie kluczowe i to są, powiem wam, że takie, takie tre, y, trendy, które naprawdę mi um, się podobają, bo zwłaszcza te pierwsze. Jestem na tak, bo są przede wszystkim dla ludzi. Są, oj, są tank topy! Ominęłam. Tak, są tank topy. Tank top wywodzi się od tank suit, czyli jednoczęściowego stroju kąpielowego, który był wdrożony w latach dwudziestych. A widzicie, eee, Kate Moss, bla bla bla. Projektanci postanowili na nowo zinterpretować funkcję tank topu i zaczęli eksperymentować z różnorodnymi materiałami, krojami oraz wzorami. Bez przesady. E, bez przesady. Także tank topy, nic odkrywczego, ale są. Także zawsze są, zawsze były i zawsze będą. Amen. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas razem tam ze mną. Czegoś się dowiedzieliście. Dajcie znać, czy jesteście team Safari, tak jak ja, czy jest coś w tych trendach, co będziecie na pewno sobie pożyczać, będziecie nosić, będziecie czuć się trendy. Czy kochacie kaki? Co sądzicie o tym kolorze roku? O Jezu, nie mogę się słowić. Kolorze roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli Mocha Brown. Ja kocham. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do uderzenia w dzwon i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa. Dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrała trendy makijażowe albo właśnie wnętrzarskie. No, pa. Buźka.